4:14, no powinno być 13, gdyż tak mi umyka ciągle teraz ta minutka. Właśnie molestowanie własnych dzieci, tak jak wam mówiłem, ten wojskowy, nie, że został sam na sam z dzieckiem i no nie wiem, czy to było jego, czy to on był wujkiem, już nie, no w tej chwili nieważne, dość, że no nie wytrzymał, nie, no musiał tego kija umoczyć, no bo pewnie może przewijał dziecko i zobaczył to krocze urocze. No cóż, dla każdego faceta krocze to jest bardzo urocze, no. Jak mawiał jakiś prezydent Stanów, nie pomnę już który, tam gdzieś jeden z początkowych, że no takie powiedzenie, że wszystkie kobiety poniżej pasa są takie same. Czyli dał do zrozumienia, że może dymać każdą, <laughs> czy młodą, czy starą, białą, czarną, rudą, czerwoną. <laughs> Ważne, żeby tylko ten rozchyliła te tak zwane nogi, nie? I nieważne, czy stan jej jest bogaty, czy ubogi. Ważne, żeby rozchylała chętnie nogi. O właśnie. No nie wiem też, czy wiecie, ale ojciec tych Kennedych też im mówił, chłopaki, dymajcie wszystko, co się daje, no bo później <laughs> tego nie będzie. Wykorzystujcie każdą nadarzającą się okazję. No to coś mówi, nie? Coś mówi. Jak wiemy, no w Anglii był taki zwyczaj, że podobno zresztą wszyscy Angole, czy połowa Angolii ma geny po jakimś jednym królu. Bo był tak zwany zwyczaj pierwszej nocy poślubnej, coś takiego, że jak para brała ślub, to władca, czyli król, musiał pierwszy kija umoczyć, nie? Czyli jakby rozprawiczał te, a dopiero potem mógł sługa sobie tam dokończyć, że tak powiem, polizać krocze. No, czy to było urocze? No, dla króla na pewno, <clears throat> gdyż każde w jego państwie krocze. Oj Boże, Boże, no widzicie, no można wszystko, nie? Z drugiej strony Francuzi też mają, może nie wszyscy, ale większość, małą niebieską plamkę nad ogonkiem, z tyłu, tym tylnym, znaczy tam, gdzie jest ta kość ogonowa. Skąd to się wzięło? A, no właśnie. Jak te dzikusy <laughs> wschodnie, dżingischańce, że tak powiem, tutaj no, podbijały Europę, to też no, Podbijały Europę, no a zwycięzca bierze wszystko. No więc te dzikusy, Mongoły, czy jak ich tam nazwać, Hunowie, czy jeszcze inaczej, no po prostu brały każde damskie krocze, no dymały wszystko, co się rusza. No i tak się potem namnożyło tych niebieskich kropeczek, bo oni ponoć mają coś, znaczy niebieskich kropeczek, które zdobią ich zadeczek. O właśnie, zadeczek. O, to też niebieska kropeczka, zobaczcie, no właśnie. Ja tak już mówiłem, że ta kometa może namieszać, nie? No bo orbita Saturna gdzieś tam, Jowisz, Neptun, Pluton. Czekajcie, na której to planecie? Neptun czy Pluton? Tam jest takie... To wygląda jak takie wielkie serce. Coś wam to mówi? No tak zaczynam kojarzyć magicznie, czary magicznie, że może jej przelot skończyć się właśnie tragicznie, no bo może... Noż kurwa ma, czy to nie przypomina plemnika? <laughs> Plemnika, który jak wiemy w komórkę jajową uderza, czyli wnika. Może to jest kosmiczny plemnik, który właśnie leci. Ber, ber, berek, berex, rex, król, Reksio, pies, król, pies, Reksio, plemnik, rok 2031. Wow! No. <clears throat> I tu jeszcze jest ciekawostka. No właśnie, cholera, zaczynam... No wiecie, ja to tak lubię wyciągać informacje z takich tych... A to daje do myślenia, nie? Jeszcze zobaczcie, 2014 ta wojna z Ruskim się zaczęła, nie aneksja Krymu. UN to jak United Nations, czyli Narody Zjednoczone. 27.1, no to suma 28. No to tu już ciary, bo liczba 28. <clears throat> O, kurwa, no właśnie. Mówiłem wam, że trzy promy uległy tej liczbie, nie? Czyli te katastrofy tych trzech promów były związane z liczbą 28. Bo tam 28, 28 i 28 lot. Kolumbia znaczy ten prom, nie? A te dwa poprzednie, Estonia i Challenger, to 28 startowały. Znaczy, czy tonęły, czy startowały.
A wczoraj była przecież katastrofa promu Wawel, który gdzieś tam naszego wyrąbał gdzieś tam w nabrzeże, bo silny wiatr. No zresztą pamiętamy prom Heweliusz. Nie wiem, ja czy tam 28 właśnie, nie, trzeba by się przyjrzeć. Cholera jasna. No właśnie, 28. I poza tym to jest rozbite, jak widzicie, na 17 można zobaczyć, 21 można zobaczyć, 27, czyli rok 2007, kiedy ja miałem 54 lata, kiedy ta przepowiednia, o której wam mówiłem, że anioł władca przeznaczenia przystąpił jakby, no gościu to dostał tę wizję, ale to nie znaczy, że to jest o nim, nie? Tylko on ją dostał po to, żeby ją upublicznić. Zresztą tam taki cyrk wam pisałem, że po 1 stycznia 2001 to jest rok węża, no ja jestem też spod węża, no plemnik, tu też wężykiem, z tego, z penisa węża, no wąż, początki świata, no kurwa mać, to wszystko tak się oplata i tu lata, lata lecą i ona leci, wiecie, i no właśnie, właśnie. I chodzi o to, że jej orbita jest prostopadła do płaszczyzny. No właśnie, gdzieś jest powiedziane, że krzyż ukaże się w groźnym majestacie. Na niebie, nie? No właśnie, ludzie myślą, że to, <clears throat> nie wiem, Jezus, tu, krzyż i tak dalej, nie? Ale to może być te czary mary właśnie, ta magia, ta zgadywanka, ta gra, że zauważcie, czyli w ten sposób krążą planety, a to będzie krążyć, czyli mamy krzyż. Ezechiela koło, że kręci się jednocześnie w tom i jednocześnie w tom. Ja pierdolę, to może o to chodzi. Tam trzeba by poszukać. Pamiętacie tam takie, że koła jakby się kręciły w jedną stronę jednocześnie i w drugą. No to jest to właśnie, no bo Układ Słoneczny się kręci w tom, a to się kręci w tom. Orzesz, kurwa, aż mi ciary zaczynają przechodzić. No i tu zakodowanie w tym wszystkiego. Ja pierdolę, coś tutaj, coś tu zaczyna śmierdzieć. No chodzi, że teraz też jest kometa, która leci jakaś tam inna. Czekajcie, tu chyba mam otwarte akurat. Jakaś mniejsza, nie?
To się nazywa jakoś C22E3. I o, tu jest jej zdjęcie niby. I tu jest jakieś, widzicie, takie zawirowanie, jakby oderwał się ogon, nie? Też taki, no nie wiem, czy to są autentyczne kolory, może i są. Dziwne, nie? Zielona. Chodzi o to, no zielona, kolor nadziei, nie? Chodzi o to, że ona będzie najbliżej Ziemi 1 lutego. O, jest. Kometa C znajdzie się minimalnie odległości Ziemi 1 lutego. No, to tu już 1 lutego. Niech to szlak. No, i dziesiątka akurat. Czyli trafić w dziesiątkę. A co ja wam, kurw, dupę jeża, właśnie o kalendarzu Majów napierdzielam. 4:24. To jest metryka dnia dzisiejszego i będzie bardzo wymowny. 22, 1, 23. Jutro będzie 23, 1, 23. To wow, wow, wow. To będzie 11, 3, 11. O, coś tu może być. I patrzcie. Czerwony biegunowy księżyc. Księżyc to moja planeta. <clears throat> 24 numer domu, gdzie mieszkam, 3 ósemki, inaczej <clears throat> 49, no to pamiętamy, nie? Wylatowo 7 razy 7 lat miałem, kiedy zatańczyła niebieska kula, czyli Kahina. Czekajcie, coś miałem wam powiedzieć z tymi, no. Aha, że pamiętamy ten meteoryt NT7, który 5 czerwca 2002 roku, około 3 w nocy, no to mamy tu 2, 2, 1 to 5, 22 i 22 to 44, 13. No zobaczcie, widzicie, jak można wyciągać takie, to się wydaje bez sensu, ale jednak no łatwo widać 44, nie? I 13, no. Trochę przestawiać te cyferki. No, 44 i 13, no to przecież dwie moje, można powiedzieć, kluczowe liczby właśnie. I to cholera dzisiaj akurat, no niech to szlak. I tu księżyc czerwony, biegunowy, no toż kurde.
No to już mamy, nie? Czarny, biały, czyli bieguny księżyca. No bo to bieguny. I zobaczcie, tu jest jakby w pionie, a to w poziomie, czyli znowu krzyż. I tu rozbijany krzyż. Kurwa. Wiecie co? I że tu biało-czarne to tak nie. Ale tu wam narysowałem. Ja pierdolę. Sorry, że tak klnę, ale bo zaczyna mi to wszystko tak się zgrywać fajnie. Symbolicznie. Symbolicznie, czyli tam były biało-czarne, zamieniłem na takie szare, nie? Już wam mówiłem, że Jezus powiedział, że w końcu świata niebo przybierze szare, pokutne barwy. O kurwa. Ta Weronika Lojken mówiła, że na koniec kula wielka jak słońce. O kurwa, o, aż wiecie, aż mi tak w stopy ciary takie przeszły. Czujecie już tego bluesa? O kurwa, to chyba to. Nie no, Jezu, kurwa, hu. Spokojnie, bez nerwacja. Gdzie ja tu mam tą przepowiednię? Czekajcie, Weronika z Lojken. O, tu jest. Jest. No, patrzcie, te czary mary. Ona się urodziła 12 lipca 23, czyli 30 lat przede mną. Ojciec Piotr też miał taką wizję w 57 roku i mówił, że za 30 lat, czyli w 87 roku spełnią się przygotowane od miliardów lat, plan Boga się zrealizuje. No w 87 roku ja dostałem jobla duchowego, wyszedłem z lasu i tak dalej, i tak dalej, już wam mówiłem, tłumaczyłem. No i tam jeszcze ten ojciec Piotr wtedy mówi, <clears throat> gdzieś to znalazłem, że w 2000 roku będzie jakiś taki rok przełomowy. No to przecież era wodnika, nie? Wylatowo, no. Kojarzcie, kurwa, te fakty. Ja pierdolę to wszystko, ale mi... Wiecie, to czuję takie podekscytowanie. No wiecie, jak pies znajdzie ten Ice Ventura, nie? Jaja i awantura, jaj, no, awantura, jaj. Czy ajajaj, ajajaj. No to Żydy się kojarzą, nie? <laughs> No tutaj ten Jezus, że Ruski zajmą nasz kraj, Kin, to wszystko, właśnie ten Kin, tu żółty człowiek, to jak ten ważny też tu łączy się z tym budzeniem, nie? Gdzie właśnie ten 1 marca i to jest ten sam Kin, żółty wiodący człowiek, nie? I wtedy Jezus też wybrał ten dzień właśnie 23 marzec, 2, 3, 3, czyli 2 razy 33, no to można zobaczyć 333, tu jeszcze mamy, tu mamy trzecią trójkę, czyli mamy 333 dzień, kurwa, tej wojny i tu Ruski, że zajmą Polskę, ona widziała, Jezus jej to pokazał. Zbliży się wielka kula ognia jak słońce. No to już ta kometa tu pasuje. Będzie wybuch na słońcu i niebo stanie się różowe. No i ta piosenka w trójce, a niebo było różowe, czy to oznacza nasz koniec? Kurwa, w dupę jeża. No obliczenie końca świata, nie? <clears throat> Tu ta kometa z ogonem, nie? Tylny ogon, nie? Plamka fioletowa, mówiłem. Najazd dzikusów, no ruski to takie właśnie, tak jak Francję wtedy najechały te Huny, te Dżingis-Chany, czy tam inne pojeby, jak kurwa zwał, to zwał, ale te wschodnie ludy dzikie, no to tu dzikie wschodnie napadły na Ukrainę i leją, czyli leje się wschód z zachodem, wschód z zachodem, tu kurwa, te krzyż, A, Y, E, kaplica, Y, kurwa mać, ziemia, przebicie, wojna, byk, pieniądze, ogarniacie temat? Ogarniacie kurwa czy nie? Przecież to jest właśnie, to są te czary mary. To jest finał gry, finał gry. Czyli ratunkiem dla świata koniec ma być wiara i modlitwa. Bo oczywiście astronomowie mają te zerkadła, nie? I patrzą i wiedzą, doświadczenie i ten, ale komety odwalają numery, no gdzieś. <clears throat> Czekajcie, ta inna kometa. Aha, mówiłem, ta kometa Hale-Bopp, zauważcie, że ona, jak wam mówiłem, ten szpic lasu, oddział numer 7, który tu dotyka mojej działeczki tej 11-arowej. 1141, nie? Cztery córki, Ada trzecia, najważniejsza. Dzikie imię takie, jakie będzie widziane, że trzy siostry wymienią imię. Następnie poprowadzi swych wielkich ludzi słowem, myślą i czynem, jak nikt inny będzie sławny i głośny. Coś tak to leci chyba. Rozumiecie, że to wszystko, wszystko ma sens, ręce i nogi. Że ta kometa Hale-Bopp w 97 roku, no a Ada jeździ samochodem z numerem 97 i wybudowała się pod lasem numer 97, bo ten oddział numer 7 jakimś kurwa cudem, no zauważcie, jakimś cudem Zamieniono na 97 parę lat temu. No i ta kometa Hale-Bopp właśnie tak wystartowała tu jakby jej dom, zatoczyła łuk, czyli z tej działki 51, tej 17 arów, co ona ten, zatoczyła łuk, kiedy tu była najbliżej Słońca, w 97 roku, 30 marca najbliżej była właśnie. Jak się 24 lata później jej synek urodził, ten Miko, 30 marca 21, noż kurwa jego mać. I poszła na zachód i tam znikła, nie? Ja pierdolę, przecież ten gryf, to on szedł z północy, czyli ona zatoczyła łuk w ten, a ten gryf szedł z północy, czyli krzyż, nie? Bo w drugą stronę. I on tu szedł do szpicu lasu doszedł, tu znaczy mojej działki, a później na dół i szedł na zachód, czyli ta kometa, tak tu na zachód. I wtedy jak szedł na zachód, to przeraźliwie wył, tak rozpaczliwie, że kurwa, nigdy więcej bym nie chciał tego słyszeć. No więc, że z północy kometa, że leci, no północ, Pluton, planety lodowe, czyli z zimna, z północy. I 31, i 97, i Jesus crazy superstar, kurwa, co myśmy tu teraz odkryli? Ludzie, będzie się, kurwa, o. Miałem powiedzieć działo i wtedy była 19:31. Noż ja pierdolę, no gdzie my, kurwa, żyjemy, ludzie? No, obyś żył w ciekawych czasach. No właśnie to chyba są te ciekawe czasy. O, 19:34, jak to powiedziałem. Uff, uff. Ile nam, kurwa, zostało? Gdzie 8 lat tylko? Ja pierdolę. Ja pierdolę.